Witam, z tej strony Daniel Kostecki i zapraszam na kolejny tygodniowy przegląd rynkowy. Dziś mamy niedzielę, trzynasty dzień lipca i zaczynamy od tego, co w zeszłym tygodniu było najistotniejsze z punktu widzenia zmienności również na rynkach, która to zmienność była bardzo duża na parach z dolarem kanadyjskim, a to tylko dlatego, że w czerwcu niespodziewanie wzrosła stopa bezrobocia w Kanadzie i był to odczyt, który znacząco zaskoczył inwestorów. Co do tego jeszcze spadła ilość miejsc pracy o dziewięć tysięcy czterysta takich miejsc ubyło w czerwcu. No i tym samym mamy tutaj do czynienia z dość dużą niespodzianką. Inwestorzy wcześniej dolara kanadyjskiego kupowali, ponieważ w Kanadzie wyskoczyła nam wyższa inflacja dwa i trzy dziesiąte procent. Natomiast teraz przy takiej stopie bezrobocia i takich odczytach z rynku pracy, no, działania Banku Kanady i dyskontowanie jakichś szybszych podwyżek stóp procentowych przez Bank Kanady stoi pod dużym znakiem zapytania. Decyzja Banku Kanady w sprawie stóp procentowych już szesnastego lipca. Natomiast jak wygląda wykres? Wykres, który był przedstawiany również w ubiegłym tygodniowym przeglądzie rynkowym. Na tym wykresie znajdowała się linia trendu, która została bardzo skutecznie przetestowana, długoterminowa linia trendu z wykresu tygodniowego i co więcej, na wykresie dziennym wspominałem wtedy o tym, że notowania mogą tworzyć nam czwórkę, jest potencjał jeszcze do ruchu w dół na piątce. Ta piątka no niekoniecznie musi powstawać, bo nigdy piątka nie musi do końca się wyrysować, a co dopiero jeśli piątka nie jest w stanie wybić nam dołka trójki. Wtedy powstaje nam tak zwana załamana fala piąta, a to z reguły prowadzi do silnego odwrotu. Tutaj ten odwrót jest oczywiście wspierany też przez dane. Dane, tak jak wspomniałem, bardzo zaskakujące i widać, że do samego końca dnia inwestorzy pozbywali się dolara kanadyjskiego. No, jakie to ma implikacje? Jeżeli faktycznie to jest załamana fala piąta, to notowania już nie powinny wracać nam pod tą strefę, strefę wsparcia. Szeroka strefa wsparcia wyznaczona przez poprzednie lokalne wierzchołki. Ta strefa jest w tym momencie nie do przekroczenia przez rynek, ponieważ ci inwestorzy, którzy tutaj zajmowali pozycje krótkie, gdyby notowania cofnęły się do tego rejonu, o ile w ogóle się cofną, to ci inwestorzy powinni zamykać te pozycje, minimalizując straty, o ile jeszcze ich nie zamknęli, i następnie otwierać pozycje długie, co powoduje właśnie to, że ta strefa jest nie do przekroczenia, jeżeli to ma być załamana piątka, a finalnie, e, powinniśmy obserwować wzrost w okolicy jeden zero osiem. To jest taki minimalny cel dla takiego ruchu teraz powrotnego na parze U S D C A D. Natomiast, e, patrząc tak jeszcze bardziej, mm, z szerszego punktu widzenia na, na sytuację na tym rynku, to niewykluczone, że tutaj może się rozpocząć jeszcze większa fala wzrostowa, dlatego że ten ruch od szczytu wygląda na ruch trójfalowy w dół, czyli ruch korekcyjny, a więc fala impulsu, rozbudowana korekta, e, przypominająca korektę pędzącą i następnie kolejny impuls, czyli A, B oraz C. I w takim układzie fala C z załamaną falą piątą powinna nas wynosić o wiele, wiele, wiele wyżej. Ale jeden zero osiem to jest na razie powiedzmy taki minimalny cel, o ile rynek nie zejdzie poniżej tej wyznaczonej tej strefy wsparcia. No i tutaj jeszcze z punktu widzenia kanałów trendowych, które no, na razie ładnie działają na tym rynku, ponieważ ta czwórka też zatrzymała się przy kanale trendowym, to tutaj wyznaczając kanał trendowy od dołka jednego i drugiego impulsu, po szczycie korekty widzimy, że notowania, szczycie korekty, w zasadzie po końcu korekty, że notowania do takiego kanału w minimalnym celu powinny właśnie zmierzać, co pokrywa się z tym rejonem jeden zero osiem. Jak reaguje jeszcze para EURCAD? Też reaguje znaczącym ruchem wzrostowym i tutaj także mamy na celowniku kanał trendowy. Tutaj patrząc od szczytu nieco inaczej to wygląda, dlatego że euro jest słabsze od dolara, to i fala tutaj umacniająca dolara kanadyjskiego względem euro było, była mocniejsza, a więc mamy potencjalną jedynkę, dwójkę i następnie trójkę. Tak? I teraz powrót w ramach czwórki też powinien odbywać się na podstawie takiego kanału trendowego. I tutaj mamy jeszcze do przekroczenia jedną z linii trendu poprowadzoną po szczytach, do której właśnie rynek pod koniec ubiegłego tygodnia, a w zasadzie to jeszcze tego tygodnia docierał i ta fala wzrostów może nas wynieść do górnego ograniczenia w tym oto niebieskim kanale trendowym. Także to była historia tego tygodnia, para U S D C A D zdecydowanie w górę, fatalne dane z rynku pracy. Zobaczymy, jak w nadchodzącym tygodniu odniesie się do tego Bank Kanady. To będzie dość istotne. I teraz przechodzimy już do głównej pary walutowej, czyli do euro-dolara, gdzie strefa oporu w rejonie trzydzieści sześć, trzydzieści, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt skutecznie zatrzymuje nam cały czas ruch wzrostowy, jaki się tutaj pojawił w ubiegłym tygodniu. I co ciekawe, patrząc na wykres liniowy, tak, ten ostatni szczyt był zrobiony dość wyraźnie na takich trzech podfalach, więc można by go uznać również za rozbudowaną falę B, a więc ruch w dół byłby falą C. I teraz jest tylko kwestia taka, to jest dość istotna kwestia do rozwiązania, czy ta fala C kończy nam korektę na podstawie fali drugiej, czy też fali B. Jeżeli na podstawie fali drugiej, czyli mamy nowy impuls w górę, no to powinniśmy wychodzić nad tą strefę oporu w ramach fali trzeciej i rynek wtedy też powinien zwyżkować w dość zdecydowany sposób. O tym, co by mogło wspierać takie wzrosty, za chwilę. Natomiast jeżeli mielibyśmy kończyć korektę w ramach fali C, ponownie w tym rejonie na przykład, z racji rozbudowanej fali B wcale nie musimy wybijać tego wierzchołka, ale by to się też mogło zdarzyć, natomiast ta strefa oporu jest tutaj dość istotna, czyli mielibyśmy jeden A, dwa B i trzy C, gdzie fala C no nie powinna przekraczać nam sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent długości A, czyli wtedy mielibyśmy możliwy jeszcze wzrost gdzieś do tych okolic w ramach C. No i tutaj zakończyłaby się kolejna fala korekty, co mogłoby owocować następną falą impulsu spadkowego, impulsu, który powinien wybijać wtedy lokalne dołki i doprowadzić do większej przeceny euro. I teraz jeszcze jak to wygląda z punktu widzenia wykresu tygodniowego. Tutaj, tak jak i zresztą to zamieszczałem na blogu, sytuacja jest no, dość, można powiedzieć, skomplikowana. Tutaj są e, oznaczone różne koncepcje. No wiadomo, podstawowa, na którą większość teraz uczestników rynku patrzy, to odwrócona formacja głowy z ramionami. To widzi każdy teraz na wykresie liniowym, zwłaszcza jest to bardzo ładnie zarysowane. No i tutaj linia szyi też na wykresie liniowym całkiem ładnie w rejonie trzydzieści sześć czterdzieści pięć. Na wykresie liniowym wygląda to tak, na świecowym zupełnie inaczej. Natomiast na razie dla uproszczenia patrzymy na wykres liniowy. No i cóż, jeżeli, tak jak wspomniałem, tutaj mielibyśmy mieć do czynienia nie z falą C, a z falą trzecią, no to wtedy taka formacja odwróconego R G R-a powinna dość dobrze się realizować i wtedy również patrząc tutaj od dołka, czyli fala pierwsza A, dwa B w dół, ewentualnie jeszcze rozbudowane to dwa B o strukturę typu A, B, C w ramach fali drugiej lub B i kolejny znaczący impuls. Natomiast z punktu widzenia jeszcze kontynuowania tego trendu spadkowego, aktualnie tak, ten ruch w dół, gdyby był falą pierwszą lub też falą A, następnie dwa B, czyli mówimy tutaj sobie o tym ruchu, tak, jeżeli to było e, fala pierwsza lub też A, tutaj dwa albo B, no to jeszcze w dół trzy albo C do zrobienia. No i tutaj jeszcze jeden taki bardzo alternatywny scenariusz, który sugerowałby rozbudowanie korekty pędzącej lub nieregularnej w trendzie jeszcze spadkowym, czyli A, B nowy dołek, C jeszcze powrót i dopiero trójka. No jest tych koncepcji kilka. To, na co wszyscy patrzą, to jest odwrócony R G R.
I jeszcze zobaczymy jedną rzecz, która jest dość istotna z tego punktu widzenia, czyli ilość pozycji krótkich otwartych na parze euro-dolar do pozycji długich. Znaczy w zasadzie nie na parze, a na kontrakcie na euro na giełdzie w Chicago. I tutaj, jak widzimy, pośrednicy, czyli, czyli ci, którzy sprzedają te usługi, więc oni zawierają pozycje odwrotne do swoich klientów, czyli można to po prostu odwrócić i będzie nam ta ilość pozycji szła razem z rynkiem, to oni mają tych pozycji, jak widzimy, już bardzo, bardzo dużo, w zasadzie najwięcej od czerwca dwa tysiące dwunastego roku, jeśli chodzi o ilość pozycji tak zwanych net long, czyli ilość e, pozycji, e, które przeważają w ich portfelach i w tym momencie mamy e, o sto czternaście tysięcy więcej pozycji krótkich niż e, długich. Więc są bardzo, bardzo mocno prospadkowo nastawieni. Jeśli chodzi o ilość procentową, to tylko i wyłącznie całego rynku mają pięć procent longów. Cała reszta jest w shortach, więc tutaj zjawisko short squeeze jest bardzo niebezpieczne dla e, tych inwestorów. Ale fundusze hedging, hedgingowe nie panikują i w tej korekcie nie oddają pozycji krótkich, tylko je utrzymują. Może delikatnie przymykając e, kolejno i długie, i krótkie pozycje, więc suma e, tych pozycji net long się nie zmienia. No i co ciekawe, w tym momencie oni też cały czas liczą na większy ruch spadkowy. No, short squeezy są niebezpieczne przy jakichś wydarzeniach takich jak na przykład na parze U S D C A D, gdzie mieliśmy nagły ruch, gdzie wszyscy musieli z tych pozycji uciekać, więc takie coś jest tutaj zagrożeniem dla trendu spadkowego, czyli to, że wszyscy są w shortach, to nie jest nic dobrego dla trendu spadkowego. No ale poczekajmy, zobaczymy, bo gdyby faktycznie takie wydarzenie miało miejsce, no to ten odwrócony R G R ma rację bytu. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, czyli bez jakichś niespodzianek, to dalej ci inwestorzy posiadają krótkie pozycje i będą liczyli na spadek kursu, aby dopiero później realizować zyski. I wracamy na nasze wykresy w związku z analizą techniczną i mamy też ciekawą sytuację na parze funt-dolar, ponieważ tutaj tworzy nam się lokalna konsolidacja. Lokalna konsolidacja nad równością ruchów korekcyjnych, ale już pod linią trendu, która z kolei została przetestowana jako miejsce oporu, od której to rynek się ładnie odbił. I mamy dość ciekawy, ciekawy schemat tutaj do rozrysowania, bo z punktu widzenia równości korekt, dopóki nie zostanie wybity, wybita ta równość, to mamy trend wzrostowy, ale z punktu widzenia teorii fal Elliotta mamy zakończoną piątkę. Co robią duzi inwestorzy? Duzi inwestorzy domykają longi na funcie, czyli na kontraktach na funta mamy do czynienia z domykaniem pozycji długich w trendzie wzrostowym.
To nie jest dobra informacja dla kupujących brytyjską walutę, ponieważ jak widzimy tutaj, e, wraz z rosnącym trendem, wcześniej to wszystko się zgadzało, tak? Trend do góry, ilość pozycji długich do góry, teraz trend dalej jest kontynuowany, ale już bez tych największych. Ci najwięksi tutaj nie angażują się we wzrosty. To są pozycje, e, funduszy hedgingowych, tu są pozycje dealerów, którzy są odwróceni, e, w stosunku do zachowania rynku i oni też już nie sprzedają nowych shortów, e, tak, czyli nie zawierają tych nowych shortów, czyli nie sprzedają nowych longów swoim klientom. E, a więc mamy tutaj do czynienia, e, z, w zasadzie z trendem bardzo, bardzo słabym i dzięki temu ta koncepcja, e, z piątką wzrostową może być w jakiś sposób potwierdzona. I jeszcze z innych rynków, dolar jen, tutaj mamy ciekawą sytuację, bo przetestowaliśmy kluczowe wsparcie dla notowań tej pary walutowej. Kluczowe wsparcie wielokrotnie testowane, e, w niedawnym czasie i mamy tutaj też piątkę spadkową jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, a więc od tego miejsca wsparcia po tej piątce spadkowej można by oczekiwać odbicia przynajmniej ponownie do linii trendu. Co ciekawe, e, ze szczytu, czyli z tego szczytu, z którego odbył się ten cały ruch, widzimy impuls, korektę A, B, C i kolejny impuls, a więc całość wygląda na A, B, C jak na razie, czyli też możliwość wykończenia ruchu w dół. Jeszcze mierząc te dwa impulsy względem siebie, e, widzimy, że są one sobie równe. Także bardzo silne wsparcie plus dość ciekawa geometria może owocować odbiciem od wsparcia na dolar jenie. Gdyby było inaczej, kolejne wsparcie znajduje się już nieco niżej i wyznaczone jest przez zarówno szczyty z końca dwa tysiące trzynastego roku, z listopada w zasadzie dwa tysiące trzynastego roku i z lutego dwa tysiące czternastego roku. I zobaczmy jeszcze sytuację na polskim złotym. U S D P L N w trendzie horyzontalnym i to już od kilku miesięcy. No i wydaje się, że taka sytuacja dalej powinna mieć miejsce. Kluczowe wsparcia takie intradayowe w tym momencie dla jakichś większych cofnięć to trzy zero jeden, trzy zero dwa, czyli seria lokalnych dołków z przyszłości i szczyty to w tym momencie trzy zero pięć do trzy zero siedem jako miejsce oporu. Ciekawiej dopiero będzie, gdy wybijemy się z tej konsolidacji. No i przechodzimy do rynków akcyjnych S and P pięćset. Tutaj w ubiegłym tygodniu wspominałem, że, e, fale C w korektach w ramach czwórki powinny docierać minimalnie do kanałów trendowych i taki kanał właśnie na S N, na kontrakcie na S and P pięćset, e, trafiliśmy. No i co ciekawe, tutaj od tego miejsca następuje reakcja wzrostowa, czyli Po tej, e, trójce wzrostowej A B C w ramach B mamy falę C do kanału i możliwość rysowania ruchu wzrostowego w tym momencie na kontrakcie na S and P pięćset jako kolejna fala impulsu. Tak, jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć, w jaki sposób, e, powstawała ta struktura, e, i dlaczego to w ten sposób funkcjonuje i jak działają do tego kanału trendowe, to zapraszam do poprzedniego tygodniowego przeglądu rynkowego dostępnego na YouTubie. No i co jeszcze jest ciekawe, na, tutaj na kontrakcie na S and P pięćset, e, w tym ostatnim dołku, który testował nam kanał trendowy, czyli to był ten dołek testujący kanał trendowy, nikt już praktycznie nie chciał sprzedawać. To był test, e, test sprzedających, test podaży, gdzie rynek schodzi na nowe dołki, wybija poprzednie minimum, ale tutaj już nikogo nie ma sprzedających i od razu kontra popytu, bardzo silne wyniesienie kursu na wyższe poziomy. I tutaj jeszcze, co ciekawe, mamy w przypadku, gdyby na przykład rynek dotarł już na wyższe poziomy, bo tam zakładamy, e, już jakieś większe zakończenie danego impulsu, czyli, e, piątka w fali trzeciej, dokąd rynek mógłby się cofać. Tutaj mamy dość ciekawy, e, poziom wsparcia wolumenowego, czyli tutaj dość małe rozpiętości świec, ale stosunkowo duże obroty na nich wystąpiły już raz. Ten rejon, e, zatrzymał lokalną wyprzedaż na S and P, więc gdyby doszło tutaj ponownie do jakiegoś ruchu wzrostowego i wychodzenia z pozycji, e, długich, to cofnięcie mogłoby mieć miejsce nawet do okolic tysiąca dziewięciuset trzydziestu sześciu, e, punktów w ramach tej właśnie większej fali czwartej. No, sytuacja na giełdach jest dynamiczna, wszystko przez, e, kłopoty banku Espirito Santo, e, to to zaowocowało nam takimi przecenami na, na parkietach w Europie i w Stanach Zjednoczonych, natomiast, e, sytuacja się powoli stabilizuje. I zobaczmy na podsumowanie dzisiejszego przeglądu WIG dwadzieścia, kontrakt na WIG dwadzieścia, który dotarł do kolejnej strefy wsparcia i mamy tutaj silną reakcję popytową, czyli mówimy tutaj o luce hossy z września dwa tysiące trzynastego roku, o której też w poprzednich komentarzach wspominałem, że jest to następne miejsce do przetestowania i jak na razie bardzo ładnie reaguje nam tutaj rynek, czyli z tego punktu widzenia korekta typu A, B, C powinna się zakończyć, a to może owocować większym odbiciem na warszawskim parkiecie i w końcu jakimś powrotem przynajmniej miniaturowej hossy, a na pewno ten rejon dwa dwieście osiemdziesiąt jest dość dobrym rejonem, jeżeli ktoś ma tutaj, e, chęć do podkupowania akcji, czy też podkupowania tych największych spółek wchodzących w skład WIG dwadzieścia, to jest na pewno w tym momencie, e, dobre miejsce do zwiększenia zaangażowania. To nie było dob-, dobrym miejscem, nie były te poziomy, nie były te poziomy, ten poziom był już całkiem niezły, ale ten jest jeszcze lepszy, bo jak nie tutaj ma się rynek zatrzymać, no to już w sumie nie wiadomo gdzie e, bo wtedy przestrzeń do <laughs> większej wyprzedaży byłaby dość spora, więc tutaj jak na razie ten poziom, jeżeli będzie broniony, to jest to całkiem sympatyczne miejsce dla rynkowych byków na warszawskim parkiecie. Ja już teraz serdecznie dziękuję za poświęcony czas, dziękuję za uwagę na oglądanie tego materiału i zapraszam do subskrybowania kanału na YouTubie i zapraszam do lajkowania strony na Facebooku. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia.